Lewy. Środek, środek!
Zaczęło to się, jak byliśmy tutaj z redakcją Eurosportu, relacjonując mecz Śląska Wrocław i wtedy zostałem poproszony o zakomunikowanie finału Pucharu Polski właśnie między Śląskiem a Wisłą w blind football. I to był jakiś taki początek, można powiedzieć, nasz pierwszy kontakt. A jakiś czas temu dostałem propozycję właśnie tutaj od działaczy, od trenera właśnie z Wrocławia, z Śląska, czy zagrałbym z nimi <clears throat> w drużynie i pojechał na mistrzostwa. Stąd ta propozycja bardzo zaskakująca, tak? Bo rzeczywiście do tej pory, oprócz tej zapowiedzi, nie za dużo wiedziałem o świecie blind footballu. No dzisiaj znam i wiem już dużo, dużo więcej, natomiast to była tak, można powiedzieć, propozycja nie do odrzucenia, z szacunku dla tych chłopaków, dla ich zaangażowania, dla ich pasji. Odpowiedź moja mogła być tylko jedna, chociaż troszeczkę mi ona skomplikowała życie, bo pewne rzeczy musiałem sobie poprzekładać, ale futbol powinien łączyć ludzi i to tak naprawdę nie ma znaczenia. Pełen szacunek oczywiście również dla Wisły Kraków, bo z tego co wiem, to dwa kluby w Polsce, Śląsk Wrocław i Wisła Kraków, mają drużyny w blind footballu, także no tak się stało, że można powiedzieć, Śląskowi się nie odmawia, tak? Jak ktoś to kiedyś powiedział. A tak poważnie to jest mi miło, bo to jest zupełnie dla mnie inny świat, mimo tego, że pasję miałem taką samą jak chłopaki ze Śląska Wrocław z blind football, to jednak ich gra jest zdecydowanie trudniejsza niż ta nasza, o czym mogli dzisiaj przekonać się piłkarze Śląska, więc ja mam do nich naprawdę duży, olbrzymi szacunek. Coś, co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, ich poczucie humoru, ich reakcje na pewne sytuacje. W drużynie jest bardzo dobra atmosfera, więc no, zapowiada się to naprawdę ciekawa przygoda.
Co takiego pan musiał zmienić, żeby tutaj do nas przyjechać do Wrocławia?
Wie Państwo, to sprawy zawodowe, bo na pewno w październik byłby to okres, kiedy wyjechalibyśmy na turniej do Bułgarii. Na pewno jeszcze tutaj do tego momentu kilka razy musiałbym się pojawić we Wrocławiu. Mieszkam w Warszawie, no więc daleko nie jest, ale blisko również. Niemniej jednak akurat, no nie, <laughs> nie, mam rodzinę, oczywiście sprawy zawodowe w Warszawie, więc będę tutaj co jakiś czas gościnnie dojeżdżał do Wrocławia.
Nie będzie przeprowadzki? I to wszystko tylko do mistrzostw? Gdzie będą te mistrzostwa?
W Bułgarii. No zobaczymy, jak to będzie dalej. No na razie rozmawialiśmy o czasu do Mistrzostw Świata. Ja generalnie też dowiedziałem się między innymi, że Jens Lehmann, bramkarz reprezentacji Niemiec, również był zawodnikiem, ale także ambasadorem tego sportu, bo na pewno też chodzi o to, co powiedział tutaj trener po tym treningu, że cały czas te fundusze są zbierane na wyjazd, więc na pewno ważne jest, żeby ten sport rozpopularyzować, tak, żeby kibice, ewentualnie sponsorzy dowiedzieli się o nim i żeby ewentualnie właśnie pomogli w tym wyjeździe, a także w zorganizowaniu różnych turniejów, a także myślę w powstawaniu kolejnych drużyn, tak, żeby to nie były tylko i wyłącznie rozgrywki międzynarodowe czy mecze między Śląskiem a Wisłą, ale żeby może inne kluby Ekstraklasy również do tego się dołączyły, bo ja myślę, że to jest bardzo szlachetne, że Śląsk Wrocław wziął Nie wiem, czy można określić tego określenia pod swoją opiekę, czy dał tutaj swoje logo właśnie drużyny blind football i myślę, że to jest na pewno wzór do naśladowania.
A jak się czujesz jako bramkarz? Jakie to jest uczucie bronić w takiej drużynie, która ma problemy ze wzrokiem?
Znaczy, to jest bardzo zaskakujące i myślę, że tutaj też będę musiał się w jakimś stopniu odnaleźć z racji kierowania zespołem. Pytałem się, jak odbywają się mecze, po części też to widziałem, natomiast to jest piłka nożna w świecie tak naprawdę odgłosów, jak mogliśmy się dzisiaj przekonać na treningu. Ludzie, którzy pomagają, pukając słupek, krzycząc, że jest to środek bramki. Samo to, że bramkarz nie może wyjść 2 metry przed bramkę, również jest dla mnie dużym utrudnieniem, bo nie jestem do tego przyzwyczajony i czuję się, jakby ktoś trzymał mnie, że tak powiem, na jakiejś gumce przywiązanej do bramki. Ale to jest wszystko do przećwiczenia, do, że tak powiem, wdrążenia się w to wszystko. Natomiast piłki są twarde i to, co też się dowiedziałem, to, że ochraniacze są niezbędne chociażby dlatego, że ta piłka jest w stanie dość mocno poobijać piszczele. Więc kilka nowości tutaj na pewno będę musiał wnieść w swoje usprzętowienie. Ale tak naprawdę na końcu to duża radość, bo myślę, że te mecze na pewno będą zacięte i ta rywalizacja i to, co się wydaje czasami, jak mogą osoby niewidome grać w piłkę, widzieliśmy, że mogą, tak? Widzieliśmy, że są techniki, które pomagają im oddać strzały na bramkę, dryblować, podawać. No więc ciekawy jestem, mam nadzieję, że nie będę osłabieniem tej drużyny.
No, wrażenia są naprawdę ogromne, bardzo ogromne, ale pierwsze, co mi się tak ciśnie na usta, to ogromny szacunek naprawdę dla tych chłopaków, bo odkąd założyłem maskę na oczy, to zrozumiałem, co to jest tak naprawdę gra w to, co oni tak naprawdę grają.
Spodziewałeś się, że aż tak dużo utrudnienia nie widzieć przy piłce, no którą i tak czujecie i grasz na pamięć przecież, nie?
Czy się spodziewałem? No spodziewałem się, że to nie jest łatwa sprawa, ale myślę, że nie aż tak, bo widać było, jak przeważali nad nami w samym nawet prowadzeniu piłki, że po prostu mają gdzieś tam swoje te schematy, które wprowadzają w to i no, wyglądali dużo lepiej niż my.
Co było trudniejsze, prowadzenie piłki czy strzał?
Prowadzenie piłki mimo wszystko, bo no, gdzieś tam no, byłeś w ruchu tak naprawdę i gdzieś tam dostawałeś podpowiedzi od pomocników, ale no, prowadzenie piłki było na pewno cięższe.
Czy elementy z treningu blind footballu myślisz, że byłyby przydatne w takim waszym codziennym treningu do normalnego tygodnia meczowego, czy
No, ja myślę, że gdzieś tam w każdym treningu można coś wymyślić i czemu akurat nie wziąć czegoś tutaj, ale to zależy już oczywiście gdzieś tam od trenera, od sztabu, jaki tam mają pomysł na dany trening.